Mia, zrozum Czekaj Twój ojciec czuje się fatalnie, a ona jest załamana Ona mnie nie obchodzi Mój ojciec wybrał... Co robisz? Tata wybrał mamę Wstawaj, nie Co ta kobieta robi w moim domu? To przeznaczenie Pewnie tak musiało być już Nie wtrącaj się Mam w nosie przeznaczenie. Byłaś z mojego łóżka? Co? Nic. Dlaczego. Dlaczego dzwonisz? Nie wierzę ci. Wczoraj Miguel nie spał w szkole, a ja nie mam telefonu do jego mamy. Mam ci pomoc znaleźć narzeczonego Julieto. Wiesz coś o Miguelu? Jest tu. I to w bieliznie. Miguelu, wiesz się. Ciekawe, czy się do ciebie odezwie. Odłożyła słuchawkę Przykro mi Przestań się złościć Troszczę się o ciebie Mija Uspokój się. Wyjdę po Augusta na lotnisko, a potem do ciebie wpadnę. Też cię lubię. Jeśli nie możesz przyjść, to nie szkodzi. Wybacz mi, jutro cię odwiedzę. Załatwiłaś sprawy z ojcem? Nie ma go. Pewnie odwozi Walerię do domu. Jest miły, ale nie wybaczę mu. Odpuść sobie. I tak się pogodzicie. Co twój ojciec? Chcę umrzeć. Nie mów tak. Właśnie znalazłam dwa bilety do Nowego Jorku. Pewnie tata chce mnie zabrać na wycieczkę. To cudownie. Na to czekała. W czasie tej podróży wybije ojców Walerię z głowy. Wspomniałeś, że tata ma się ożenić z Walerią. Ale nic nie mówiłeś o zaproszeniach i reszcie. Nic o tym nie wiem. Ale kupili sobie już mieszkanie, meble i nawet bilety na podróż poślubną do Nowego Jorku. A skąd się wzięła mama? Napij się. Jak to było? Poznali się na jakimś przyjęciu i zakochali od pierwszego wejrzenia. Mama była modelką czy projektantką? Nie pamiętam. Napisie. Nie mogłeś zapomnieć tak ważnych szczegółów. Twój tata zakochał się w niej bez pamięci. Kiedy zerwał zaręczyny, Waleria bardzo cierpiała. Twój tata też. Dlaczego? Cała rodzina odwróciła się od niego. Nie kochali mojej mamy? Ona należała do innego. Jak to? Do innego... innego środowiska. Przerażasz mnie. Jakiego środowiska? Zapomnij o tym. Była uroczą kobietą. Najbardziej uroczą kobietą świata. Trzymaj, koniec przesłuchania Mam dużo pracy Zawsze to samo, nie wychodź Koniec przesłuchania Jakie środowisko? Żadne, nic już nie powiem Tata nic mi nie powiedział o podróży Pewnie chciał zrobić mi niespodziankę na wszelki wypadek wybieraj ciuchy, które wezmę do Nowego Jorku. Odkąd dowiedziałaś się o podróży, o wiele lepiej wyglądasz. Mam tyle problemów, że wolę myśleć o wyjeździe. O czym ty mówisz? O różnych sprawach. O głupotach. Muszę o nich zapomnieć i skupić się na tym, co ważne. Wszystko przez Wiko. Prawda? Tyle lat się przyjaźniłyście, więc złościcie jej zachowanie. Pewnie tak. Ale opowiem ci resztę. Ja rozmawiałam z Peterem. Przekonałam go, żeby opowiedział coś o mamie. Mów. Do tej pory milczał jak grób. Nareszcie wiem o niej trochę więcej. Jednak nadal nie mam pojęcia czym się zajmowała. A jak się tego dowiesz? Ty mi pomożesz. Ja? Znalazłaś coś? Nie, miałaś stać pod drzwiami, żeby mnie nie przyłapali Nie rozumiem Żadnych śladów po mojej mamie Minęło wiele lat Mimo to coś powinno zostać Szukałaś w sejfie? Ale za mnie kretynka Może tutaj jeśli znajdziesz bilety, podaj datę. Urządzę ci pożegnanie. Byłoby super. To rachunki za ubrania i takie tam. Niemożliwe. Przecież nie widziałam. Poza tym, ani jednego listu od mamy. Nie pisała do niego. Muszę porozmawiać z Mio. Cześć, Mio. Jak się masz, Celino? Tata. Co tu robiłyście? Rozmawiałyśmy. Nie wiedziałam, że przyprowadzisz kogoś obcego. Nigdy się nie widujemy, więc mógłbyś poświęcić mi więcej czasu. Waleria nie jest obca, dobrze o tym wiesz. Proszę cię. Mogłybyśmy się dogadać. I uspędziłyśmy czas. Zaprzyjaźnimy się. Moje przyjaciółki nie kłamią, żeby się do mnie zbliżyć. Okłamałam cię, ale miałam powód. Wiele nas łączy. W tym ma rację. Twoja przyjaciółka to dostrzega. Co tu się dzieje? Płamiecie i gracie ze mną, a teraz ja jestem tą złą. Wszyscy przeciwko mnie. Przeprosiliśmy Cię, a Ty nam nie wybaczyłaś. Nie dogadamy się. Napijemy się czegoś na tarasie. Wykorzystuję go. A no, on tego nie widzi. Chce nas rozdzielić. Ty ją wykorzystaj. Znała twoją mamę. Wie, gdzie pracowała. Spytaj ją o to.